Samsung Omnia dwa Office Mobile. Uruchomienie Word Mobile. Kliknij Start. Wybierz Office Mobile. Jeżeli ikona Office Mobile jest niewidoczna, należy przewinąć ekran, dotykając go palcem u dołu i przesuwając do góry. Kliknij Word Mobile. Wybierz dokument, który chcesz odczytać lub edytować z listy lub kliknij Nowy. Podczas tworzenia dokumentów środkowy klawisz na dole ekranu służy do włączania, wyłączania klawiatury ekranowej. Klawisz z napisem Widok umożliwia dostęp do włączania, wyłączania, zmiany powiększenia oraz funkcji Zwijaj według okna. Klikając klawisz menu na dole ekranu masz dostęp do poleceń. Cofnij, wykonaj ponownie, wytnij, kopiuj, wklej, edytuj, format, narzędzia, plik oraz informacje. Aby zapisać utworzony dokument, kliknij OK w prawym górnym rogu ekranu. Aby powrócić do ekranu startowego, kliknij krzyżyk w prawym górnym rogu ekranu. Aby otworzyć dokument zapisany w pamięci telefonu, należy kliknąć Start i wybrać Menadżer plików. Jeżeli ikona Menadżer plików jest niewidoczna, należy przewinąć ekran, dotykając go palcem u dołu i przesuwając w górę. Następnie znajdź żądany plik i kliknij na niego. Urządzenie otworzy plik i automatycznie uruchomi odpowiednią aplikację Office Mobile. Aby powrócić do ekranu startowego, kliknij kilkakrotnie klawisz w prawym górnym rogu ekranu.